Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku pięćdziesiąt walk zawodowych, dwadzieścia sześć lat doświadczenia. Trenował w Anglii od dwa tysiące piątego roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Saundersem. Posiada brązowy pas B J J. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła! Siemanko, godzina dziesiąta chyba trzydzieści. Tak, dziesiąta trzydzieści. Lecę na bazę, bo przyjechał dziesiąta trzydzieści w sobotę. Jadę na bazę, bo przyjechał drugi zawodnik w tym tygodniu. Mianowicie, nie, sorry, sorry, trzeci. Trzeci, czyli na podium. Na podium jest nowy. Z Gliwic. Gliwice, nie wiem czemu nie zmienić na ksywę tachograf, bo ogarnia kurwa tachograf, powiem, no, no w jednym palcu ma, no. Chłop, chłop się urodził do tachografu. <clears throat> Co by nie mówić, no to naprawdę ma w jednym paluszku. Czasami y, nawet rozpoczęcie dnia mu się uda zrobić, a mu też przypomni, no nie, że codziennie, ale no powiem wam, no obcykany jest kurwa jebany, urodził się do tego. Stoi tam, jednego zrzucił i jest dobrze. Te, mister Tachograf! Kurwa, już jada. U, widzę, że nie. Światło trochę mrugają. A raczej kostka niedopięta. Kostka niedopięta i niezapięta na jazdzie. Już wam to mówię na stówę, nie? Jadę od razu tym, tym Galaxy na fotografa i tu to zawiozę. Z rana. A nie! Kurwa, Ślązaka muszę wziąć, dobra. Patrzcie. O kurwa, stopka jest. Uhuhu.
No. Ty też naprawiałeś tą? Aha, też.
No, ona znowu zaczęła mrugać na tych miesiąc.
Dobra. No. Dobra, dawaj.
Ci dam Eurasy.
Kurwa, zjechałem tym rekinem. Kurwa, te pasy też masz. Kurwa, ziomuś nie może tak pasów dawać tego. Bo dużym samochodem zawsze wjeżdżasz. Jedne w środku. O. A jedne na zewnątrz. Zapewne będziesz oglądał. To ci się przyda. Fajnie. Dawaj, dawaj. Będziemy słyszeć. W lewo, w lewo. dwadzieścia cztery siedem dostawa jest. Dobra, jedzie. Jeszcze zaraz przyjedzie Ślązak. Jest i ze mną mój gość. Dawaj, przyjacielu, hop, hop, hop. Chodź, żebyś nie, nie ten, to cię spuszczę tutaj, chodź. Tak jest. Idź tam sobie pochodź, gościu. Co, kumplu? Idź tam pochodź, tam masz trawkę, idź tam się pochodź trochę sobie, no idź. Czekam na Ślązaka. Ślązak zostawię my, idź tam, przyjacielu, idź. Zostawiam mi samochód. Właśnie chyba te, też Galaxy, ej. Czekajcie, co mi zostało. Nie, nie, dobra, dobra. Yy, golfa. Golfa zostawia. I tylko muszę zawieźć na Pszczynę. Yy, a on jedzie zawieźć tutaj jedną sztukę zostawi. Tak, jedną, z jedną sztuką, będzie samym ciągnikiem pojedzie. Dobra, na luzie. Co jest, przyjacielu? Co jest, mój gościu? Co jest, mój gościu? No, czy tu pan musi dzisiaj przyjechać? Rozliczyć się z chłopakami. Chłopie. Jedzie, jest i on. Siema, na sobie masz?
Na sobie masz? No dobra, to musimy się przeciepnąć. Dobra, no to wiesz co, to ja otworzę go od razu. I wjadę sobie tym golfem, nie? Na jutro rano, żeby mieć. Dobra, no. Ślązak, tam stoi Galaxy w bardzo dobrym stanie, nie? Gadałem z właścicielem, powiedział, że już jest sprzedany, możesz wymieniać co chcesz.
Powiem ci, elegancko środek wygląda.
Ładny, ładny. Myślę, że wiesz co, no kurwa, ile ci potrzeba? Z trzy godzinki byś sobie przełożył plastiki, nie?
To żeby przełożyć do mojego?
No a ja.
Godzina?
No to kurwa, czekaj, usunę to, cofnę ten, minuta cofnę nagrywania. Góral, góral powiedział z Sosnowca, żebyś wziął, nie? Nie ma problemu. Powiedział, weź i nawet mi nie mów. Dobra. Ślązak. Yy, <laughs> wyjebał wszystkich. Dał mi jednego, mówi, jadę na grzyby, Michael, kurwa. Ja mówię, dobra, to se jedź. Dał mi jednego, bo mówi, nie będę jechał, bo przecież ty jedziesz. A mówi, ty, ja mówię, a z tym, z tym bym pojechał, ale Sztokholm będzie jechał. No i chuj. No dobra, zostaw to wszystko, jadę. Gdzie jest menadżer? Ty! Tyś taki, tyś menadżer jak ten. Tyś menadżer jak yy, Hiszpan. Mówi, Michael, to ty tam jedziesz, to weź se tego, a ten tam jedzie, to weź se tego.
Czemu to
<laughs> Hiszpan.
Nie, no ja tego bym nie, ja tego wziął i no, że kurwa.
Ja mówię, nie, co ty na chuj. Ja dzisiaj Hiszpana widziałem, był Hiszpan tu, nie?
No wiem, bo kurwa to...
No, bo zostawił mnie dokumenty, przejeżdżał i mówię, dałem.
No, ja z Grześkiem godą i ja wywnioskował.
Nie, dobra, ja to wezmę, bo ja to jadę, bo patrz, tego szkoda przerzucać, bo on jest trup.
Mm.
Szkoda przerzucać, rozumiesz?
Ty jeszcze jeździ, ale...
No, ale to wiesz, to wiedź mi tutaj, ja jutro rano pojadę, gadałem z gościem.
Yy, ma, mask, maska się weź, gazowo.
A, no. A, to nie, ja tam nie wsiadam, powiem, a to zjedziesz sobie, nie?
Tam jest ciągle okno otwarte, opadło okno całkowicie i...
E, a tego trupa powiem Sztokholmowi, żeby zawiózł rano, nie? Może gdzieś kula, to on tu pewnie dzisiaj przyjedzie, pójdzie spać i rano wstanie pojedzie, wiesz.
No dobra.
Dobra, to na łączach. Zamknij bramę, nie? Dzięki, nara. O kurwa, coś strzeliło. Ale co? Jadę do domu. Dzisiaj jest walka Dimitri Bivol i Baterbijew. Powiem wam tak. Nie wiem, czy was to kurwa obchodzi, ale myślę, że Bivol lepszy technicznie, fajnie pyka se tą ręką, ale ten Baterbijew wygląda największego twardziela, kurwa. Myślę, że go uceluję, chociaż chyba bym stawiał sercem, bym nie mogł stawiać takiej walki, bo, bo sympatią troszkę jestem za jakimś zawodnikiem i zawsze się wiebę. Ale stawiam na Biwoła, że go wypyka.
Drugi temat, Szeremeta walczył. Jak to się mówi, jest takie powiedzenie, które niedawno wymyśliłem. Niektórzy zaczynają boks od bycia journeymanem, a większość kończy. A niektórzy tylko kończą. <laughs> Jak on. Pojechał dla pieniędzy, nie walczy dla pieniędzy, pojechał, tylko dał dupy, dostał każdą rundę w pizdę. I bokserzy. Jadę do domku. Siema! Kolejny dzień. Niedziela. Godzina ósma rano, ósma dwadzieścia pięć. Przyjechałem na bazę, bo chciałem zrobić rozwózkę. Tam jeden zostawił fotograf. Fotograf zostawił jedną sztukę i zostawił jedną sztukę Ślązak. No bo bez sensu było jechać pojedynczo do jednego gościa. To mówię do fotografa zostaw to, a Ślązak przyjechał wieczorem, już nie mógł, nie mógł tego rozwiózł, było za późno. Rozwiozę to rano. Ale teraz... Czekajcie, mam kamerę coś brudną. Nie, nie, tak po prostu wyglądam. Sorry. Yy... Ale teraz patrzę i rozmawiam ze Sztokholmem. Sztokholm wraca i mówi, ty, ale ja to rozwiozę, bo ja tam pojadę sobie do, do rodziny po drodze. No to mówię, dobra, no to kurwa Lux Torpeda w sumie. Otwarta stacja? Otwarta. Mówię, to w sumie Lux Torpeda, to zróbmy tak. I już miałem wsiadać, ale nie jadę. Jadę do Sztokholma wziąć kasę. Ale... Sorry. Ale po drodze patrzę, gdzie każda laweta stoi. Jedną zaparkowałem gdzieś tam, zaraz wam pokażę, bo nie było miejsca tu wjechać. I patrzę, Patryk wczoraj miał kurcik szybki i Patryk stoi niedaleko Obi. Jadę go obudzić, bo ma dla mnie siano. Czy coś tutaj gdzieś powinien być? Patryk, pseudonim artystyczny Wela. <laughs> Gdzieś tu kurde powinien być. Tu jest chyba parking, pewnie tu śpi. No jak już go widzę, opie, wstawaj. Wstawaj. Wela, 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 gdzie ty jesteś? Wela, wstawaj! Fajna okolica. Powiem wam, że nawet nie kojarzyłem, że jest tu ten parking. Chodź. No idź, kumplu, chodź. No, tylko nie wchodź w kałużę. Patryczek! Śpisz tu! Bo cię nie widzę. Cap, carap, cap.
A jesteś, dobra. Ładny, kurwa, gotowy jesteś? Ale widziałem, że już brałeś młotek, nie? Mówisz cap, carap, cap, już chciałeś załatwić ich, nie? Nara. Słuchajcie. Wziąłem kasę. Zapłaciłem Patrykowi i jadę do gościa mu tą kasę oddać. A, pojadę tędy. Co, kumplu? Pochodziłeś troszkę, przyjacielu mój mały? Pochodziłeś troszkę? Przyjeżdża do mnie, dzisiaj jedzie Gdańsk. Nie Gdańsk, ten taki yy, yy, niemowa, kurwa, fałszywy, tylko gościu z YouTube'a, yy, z Gdańska, co mnie oglądał. Nowy Gdańsk, nazwiemy go Nowy Gdańsk. Nowy Gdańsk, Sztokholm. Yy, Zeniu, najlepszy as wywiadu. Fotograf. Mówiłem mu, że w sumie może wziąć wolne, ale mówi, że kurde wolne to źle na niego wpływa. To jest mój następny as tej firmy i jedzie jeszcze Kulawy. Kulawy wyjedzie w poniedziałek, bo mówi, że w niedzielę to on za dużo kuleje i chuj. Jedzie w poniedziałek, bo coś tam musi zrobić. Mówię, dobra, jedź w poniedziałek. Mam tam w sumie taki mały wyjazd, co może wziąć w poniedziałek, to weźmiesz w poniedziałek. No i tak to wygląda. Dwóch jedzie na... Ogólnie jest taki problem, nie jest problem, to dobrze. No, za dużo towaru mam. Nie musi się jeden, jeden zawiezie samochody do Bremen. Bo mam do Tomka z Bremen. Pozdrawiam Tomka z Bremen, bo on na pewno mnie ogląda, bo on ma za dużo czasu. Tomek to jest Volksdeutsch, który kurwa leży do góry brzuchem i zarabia w chuj siana. I z zabawy handluje sobie samochodami. No i właśnie dwa mu przywożę. Eee, pojedzie tam Sztokholm. Sztokholm tam pojedzie i później musi się z Bremen wrócić na Hanower i tam ma jeszcze dwie sztuki do yy, dwie sztuki do kurde Belgii.
A reszta trzech chłopaków jedzie na ósemki. Towaru jest dużo, ale to tak jest. Już wam mówię, jak to działa. Tydzień jest towar, drugi jest tydzień, trzeci jest towar, a później się każdy zapcha i jest mniej towaru. Najlepiej wychodzi, jak się nie wszyscy naraz zatykają tymi samochodami, czyli kurde, wiecie, nie każdy w salonie ma nagle pięćdziesiąt sztuk. To wtedy jest najlepiej, bo jest cały czas przemiał. Mam tych ludzi, kurde, już muszę kiedyś policzyć, ile mam tych chłopaków, co im wożę. Ale na razie nie jest źle. Jedyny problem to brak kierowców, bo wziąłbym kolejną lawetę. Myślę, że nadeszła ta wiekopomna chwila, żeby już wziąć kolejną. Tylko żebym nie musiał jeździć, to by był najlepszy, o, najlepszy moment. Pusto na dróżkach, pięknie. Ale jadę, jaja, jadę i tak patrzę na nawity, on jest tutaj, ja może tu zjadę. No i piszę mu, mówię mu, ty zjeżdżaj tu, a on chyba tu kurwa zjechał. Sztokholm. Cabrio bez, bez cabrio? Ty, ty mnie czytałeś to, czy se zjechałeś na pałę?
Teraz wjechałem, patrzę szybko, klikam, jest, no.
Ale kurwa jaja. No chłopie, ja mówię, no niemożliwe, że ty już tu zjechał, kurwa. A gdzie ty idziesz tutaj do, do, na Orlen?
Nie, tak wjechałem, no to co idziemy, nie?
Ale jaja, kurwa, no jasne, dawaj.
W ostatniej chwili mówię, kurde.
Kurwa, widzisz, jak to jest, chłopie z Michaelem, kurwa, zawsze jest dobrze. Mam nowy, nowy patencik mam na czyszczenie D P F-u, wiesz? Jak jedziesz, nie? Od razu podjeżdżasz i gasisz silnik.
No.
Wiesz, to wtedy się czyści parę, <laughs> parę rzeczy, kurwa, ale jaja. Nie no, Gliwice mnie wczoraj rozwalił, patrzę, jedzie z trasy, yy, laweta, chłopie, czternaście godzin na chodzie, on podjeżdża i gasi. Łzy mi poleciały, kurwa, z, z jednego oka. Kawka? Czy piłeś już?
Nic nie ważne, ale w sumie po no, wziąłem sobie, ale nic.
Dawaj kawę, chłopie. Budzę Welę, a Wela mówi cap, carap, cap, mówi, coś tam. <laughs> Myślał, że go napadają, chłopie. Jak zacząłem pukać, to za trzy minuty otworzył. Bo powiedział, że musiał się uczesać, wiesz. Nie wiedział, kto idzie i się czesał. No chyba, że ta. Mówi, że mówię, ty, ja mam ten czujnik do Webasto, pamiętaj, żeby ci dać. Mam go przy sobie. Ten ekranik. Gościu mi zespawał go za trzy dyszki. Mówi, że... No wiesz co, no zespawał, no to kurde musi być. No zespawał, ty co ja mówię, przylutował, kurwa. Ja słuchaj, nie wiem
Dobra, weź, tu, to wyciągaj proszę.
co to jest? Siano.
Cała.
Kasa, kasa, cash, mamona. To jest właśnie moja żona.
O, lubię ty, ty, ty sobie narobiłeś spaghetti, żeś sobie narobił?
No, zrobiłem sobie spaghetti.
I nie zjadłeś rzeczywiście.
Nie, z- ale miałem jeszcze
Ale miałeś, ale miałeś zrobione, bo była opcja taka.
Ale mam jeszcze, miałem mniejsze opakowanie, zjadłem jedno, ale tego kurde.
Aha. Ty, co miałem mówić? No dobra, to wyjedź Ślązakową.
No.
Czekaj. Czekaj, to ja by to zrobić. Wyjadę Ślązakową do przodu, a tamtym już się obkręcisz, nie?
Galaxy?
No.
Tak, tak.
Stój tam, Ciapek, stój. Stój tam, kumplu, stój. Tak się, panowie, buduje, le, le, buduje legendę, nie? Zeniu, zawsze lekko po skosem musisz parkować. Tak jak Patryk, wiesz?
O kurwa, ty, no nie można.
O, co tu się z wami dzieje? O, u, u.
Chodź, poczekaj, bo dwóch. Patrz, jajka.
Myślę, uważaj, bo Zenek ma nowe spodnie, chłopie, Zenek, nie dotykaj.
Wczoraj kupione, kurwa.
Tak? O, czempion, czempion. Wiesz, jak on, dlaczego on tu wziął robotę? Bo on tu się ubiera, chłopie.
O kurde.
Nie, to wiesz, to jest, to jest chłopie, chłopie. Jak on wskoczy na, na biały w tym, to jest, kurwa, to jest koniec, nie? Chłopie, to jest drugi po, po tym, po kurwa Jagiellonii, chłopie.
Raz założyłem nowy dres, raz wyszedłem i już w hak zajebałem.
Ja wiem, norma to jest. Nie? Najlepiej lubię, jak zac...
Ja też tak, no.
Najlepiej lubię, jak zaczynam robotę.
Smar, pamiętasz to?
Zaczynam robotę, kurwa, pierwszy dotyk od razu ujebane wszystko, wiera. Jeszcze nie wyjechałem, nie?
Tak.
Jeszcze nie wyjechałem, albo wiesz co, tylko coś zrobię, robię coś, a nie tego, a nie założę yy, rękawiczek, nie?
I co ty tutaj?
Wiem, nie wjedziesz na to, czekaj. No, no. No, war. Zawieszenie działa jak ta lala.
Ładnie, ładnie.
Pięknie. Waga tu się zawsze musi, panowie, zgadzać, żeby nie było gadania, nie? On tysiąc sto waży, nie? Bo silnika nie ma.
Tak, tak.
Ta, no i to, to mi się podoba. To mi się podoba.
No, a wjeżdża na popust wiatru.
Jest pięknie. Dobra, jadę, chłopaki, bo wyszłem rano. Wstałem rano, nie? siódma trzydzieści i poszłem se leżeć, kurde, i, i robię kawę. No i leżę se, leżę i mówię, kurwa, czemu ja wstałem tak wcześnie, nie? A potem mówię, ty, przecież ja rozwózkę mam zrobić. <laughs> I się zbierałem, chłopie.
A dokąd ty jedziesz?
Zbierałem się, to miałem zrobić, ale potem mówię, dzwonię i mówię do Sztokholma, że, że trzeba to rozwozić. Mówię, ty, bo ja tam akurat bym podjechał sobie do, do chaty. Ja mówię, dobra, no to pojedzie. Bo wiesz, tak to bym musiał jechać, a tak to sobie pojedzie. Mówię, to mi pasuje jak nic.
To na spanie.
Nie można spać codziennie, kurwa, chłopie. Jak yy, Iweka zobaczyło, że ma podnieść tysiąc osiemset, to się za głowę chyciło. Ciasteczka, Patryk. Patryk! Tylko C M L-ek nie ukradnij.
Nie wiem, węglowodanów, wiecie o co chodzi? Chyba że tych dobrych, nie? Zenek, ja nie jem węglowodanów teraz, wiesz? Kurde, Patryk, ja żeś ty to ścisnął, że się nie da wyciągnąć.
Zauważyłem. Od dwustu na dwieście, ale tylko spisał rejestrację.
Ty nie jesz tych, nie?
Dlatego bez towaru ja bym nie zjeżdżał.
No, tam, tam kilka takich miejsc jest, gdzie każą.
Jak nie masz towaru, to nie zjeżdżaj.
Nie musisz.
No ja uważam, że nie, no zobacz.
Ale mówili tak czy nie?
No nie mówili, no ale skarbówka się to...
No bo kurwa według Niemca to się nie zalicza na trzy i pół na pusto.
Ale nie, skarbówka mówię, bo wczoraj to była skarbówka.
No.
Czy tam celna jakaś, nie.
No tak, to się nie zalicza.
Inspekcja to może co inaczej, ale jak jest skarbówka czy coś, to, to nie zjeżdżaj nawet, bo...
Węglowodanów nie jem, wiesz, od tygodnia. Znaczy, te, co mi smakują, to jem, tylko tych, tych nie, co mi nie smakują.
Dorzucili. <laughs>
Powiedziałem sobie, pierdolę to nie. Trzeba trzymać facet, wiesz o co chodzi?
No.
Nie jem węgli, nie?
Jak kurwa trzeba mieć dobry stosunek z jedzeniem.
Tych niedobrych nie jem. Tych niedobrych nie, nie, trzeba się szanować, mówię. Chudnę w oczach.
A, czyli dobre, niedobre, chodzi o to, czy smakują.
Osmaga, nie że dobre węglowodany źle, jak się to myślało? Dobre, bo, bo, no właśnie, Zeniu, ale Zeniu, jak ty wyglądasz?
Kurna, to się męczę na owocach tyle, a tu kurde. O no kurde.
Ładnie. Ale co, co głównie jesz teraz?
Nie, czy nie chcę te buty kupić od pana.
Jajka.
Jajka?
I sery.
Dobra. Zenek zarabia trójkę w tygodniu, oszczędza dwa osiemset. Da się?
<laughs> czterdzieści jajek kupiłem, może starczy na tydzień.
Wydał dwieście na jajka, wysiał dwieście, dwieście złotych na jajka i kurwa ma ten. No ty się śmiejesz, no chłopie. dwieście na jajka.
Zobacz, jak dbam o paliwo.
Da się. Wydał dwieście na jajka i wodę se nalał ze stacji. I dziękuję. Da się? I, i on kurwa człowieku mówi, Michael, wziąłbyś mnie, bo ja sobie chcę bitcoina kupić. I on wydał dwa osiemset na bitcoina, dwieście sobie zostawił na jedzenie. Potem, potem dlatego Zenek jeździ mercem, a my dalej niczym, no bo da się, no co. Zenek więcej ma, więcej ma od szefa firmy odłożonej, kurwa, chłopie, człowieku.
Kiedyś byłem kulką, a teraz co?
Mówi, Michael, jakbym cię spotkał rok wcześniej, to ja bym ten dom, co mama buduje, to ja bym go wybudował. Nie ma za co, kurwa. Mają mi stawiać parę pomników, nie? Jeden ma mi góral z gór postawić. Ta, bo był bezrobotny, zobaczył mój profil i, i wszedł w lawety. I żyje, kurwa, tak ma, nie, teraz. Potem drugi ma mi postawić, bo nie miał towaru, to dałem mu giełdę, to mówi, kurwa, drugi ci postawia Michael, bo tak żyje. Trzeci yy, Zenek z Białegostoku.
<laughs>
Po miesiącu Mercedes.
I to mówi, że stratku nawet nie
Mercedesa. Przyjechał, kurwa, tramwajem, człowieku, kurwa. Ja ci patrzę, gości z, Be z Białegostoku wy wysiada, kurwa, na rowerze, chłopie, z tego, z pociągu.
Białym stoku tramwajów nie ma.
Toż to ja do pana o, o roboty przyjechał. Ja mówię, kurwa, ty, Ślązak, kto to jest? Mówi, ja nie znaję, kurwa, Ślązak, mówi, chłop. I weźmiemy go, tak było, nie? Weźmiemy go, mówię, Ślązak, bo nie ma czasu na karcie. Coś to wykorzystać jego kartę i chuj, powiem mu, że jedzie do domu. Ale mówię, nadaje się? No kurwa, sucho, no to jedzie, no jakoś tam jechał, kurwa, no ja nie wiem, wiesz jak Ślązak. Ja nie wiem, o nocy już ze wszystko, no kurwa, no jakoś jedzie, chłopie. I pojechał, kurwa, i za nim jest mistrzem teraz, chłopie, laweciarzy, kurwa.
Tak, ja na pauzie nie odpocząłem, to klocki zmieniam.
No, pauza, chłopie, Zenek klocki zmienił, kurwa. Mówię, Zenek, masz, masz dwieście za wymianę. Toż, toż to mi jeszcze zapłacisz? Jakbym wiedział, to bym z tyłu zmienił, kurwa, chłopie, no. Ja pierdolę. To jest gości, człowieku. Mówi, nie, Michael, mówi, to ja zmienię sobie. Floris mu załatwił klocki, to Zenek se zmienił klocka, Floris wychodzi ze śrubokrętem z tym, a on zmienione. Ty nie ma tego twojego kierowcę. Ja mówię, chłopie, że on jest z Białegostoku. Do you, do you understand Bia- Bałystok, kurwa? <laughs> On mówi, nie pani Maju. Chłopie, Zenek klocki zmienił, pojechał, ten zanim klucze znalazł i przyszedł do Zenka, chłopie, z czternastką, trzynastką i z obcążkami, to Zenka już nie było. Ty mówi, on jego nie ma. Ja mówię, czy on już zmienił? Co ty gadasz? Nie szuka roboty, bo mam robotę dla niego. Mówię, on tylko włoskie, mówi, samochody robi. Germany nie robi. Nie, ostatnio mówi, ile, ile ten? Mówi, jak chcesz, to ci dam robotę na lawecie, bo mówi, że nie ma roboty. On mówi, że ma siedemdziesiąt za godzinę.
Euro?
No chyba nie złoty, bo on nawet nie wie, co to jest zloty.
No.
Mechanik? W Niemczech?
siedemdziesiąt... Nie, w, w Holandii. To nie mechanik. On ma, ja też myślałem, że mechanik.
Ładnie, nie?
Ja mówię, jak ma siedemdziesiąt na godzinę? Nie, on jako zakład. No to mówię, dobra, no to ma siedem, siedem, dziesięć godzin.
A zakład, że ludziom tyle liczy za robotę.
Nie, że on no, no, że ma tak, no, że jako siedemdziesiąt. No to jak masz dwanaście...
A, czyli nie zostaje mu na czysto siedemdziesiąt.
Nie, nie, nie. Masz dziesięć godzin, no to masz siedemset, no to... No to mówię, no, no to jakoś ci starczy, mówię, jakbyś tam pożyczał chciał kasy, to zadzwoń.
Zajebiście. dwieście, to trzy stówy, to tutaj w serwisie Iveco cztery stówy wołają.
No tak, w sumie tak. No widzisz?
Kurwa, a jeszcze ci spierdolą jakieś wężyki od paliwa czy coś.
Co ty gadasz, chłopie, oni to wszystko wiedzą, jak się jest. Oni specjalnie ściągają, żeby sobie robotę. Szanujmy pracę, mówi. Specjalnie ci przypnie to silnikiem przyczaśnie, żebyś za tydzień przyjechał znowu. Zan, e, słuchaj, e, kasuj górala za trzy sztuki, nie? I dzwoń mi, nie? Bo mały już czeka w oknie na mnie, jadę do domu. Słuchajcie panowie, kto mnie ogląda, dam wam taki myczek, nie? Pokażę wam myczek, który może zmienić wasze, wasze życie. Jeden to był taki, że jem sobie orzechy łyżką. Widziałeś to? To jest kurwa, ludzie do mnie piszą, Michael, jak na to wpadłeś? Pa, masz orzechy, jest to gdzieś na film, masz orzechy, no i bierzesz od soli ujebany tymi orzechami, potem się musisz wycierać i to ty łyżeczką i se pykasz. Człowieku, no kurwa, no człowieku, chłopie, to jest patencik. Drugi patencik, teraz to wymyśli Pat Patryk, pokażę wam. Jak to kierowca dotkniesz haka długo, lekko ubrudzone ręce.
No nie no, zróbmy demonstrację, no.
Patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, no jest na żywo, nie? To nie pójdzie dwa razy, to, to jest live, live. From Michael, patrzcie.
Mogę sobie dotykać, o tak o.
Patrz, jest, no, no Ślązak, no nie wytarł haka, kurwa, popsikał i nie wytarł. Patrzcie, co się dzieje.
Patryk, bo to już poszło na żywo. To jest na, na... Ludzie komentują. Patrz, ty się nie żałuj tego, bo to jest tanie, to dwie dyszki kosztuje, to wiesz. Mydło szare kosztuje trzy złote, nie? Ale patrzcie. Thank you very much. Thank you very much. Się kurwa dwadzieścia lat do szkoły chodzili, tego by nie wiedzieli.
Co ja może dres sobie odbiorę.
Patryk po, Patryk po podstawówce, chłopie, dziewięć lat, dziewięć lat skończył i na to wpadł, nie? I jeszcze słuchaj, bo tutaj mam, dostaję teraz na czacie, yy, na czacie dostaję, Patryk, pytania, gdzie kupiłeś te klapki i skarpetki, bo pasują normalnie, że kurwa. <laughs> Pytają mnie, czy to ten Zenek z Białegostoku? Nie, to jest Patryk ze Sosnowca. Pozdrawiamy! Dobra, śmigam do domu, ale to jeszcze nie koniec tej imprezki. Chyba jeszcze dzisiaj powrócę, bo będzie Nowy Gdańsk i... Kurwa, Nowy Gdańsk, Sztokholm, przyjedzie i Kulawy. Kurwa. Godzina dwunasta za piętnaście, ja wyszłem z domu o ósmej. Kurwa. Lipton.